Siemanko, witajcie, z tej strony Cinek i robimy z gier wycinek. Kontynuujemy swoją przygodę w grze Rustler, w której to ukończyliśmy misję lichwiarza. Jak jeszcze jesteśmy tutaj przy tym naszym muzykalnym grajku, to informacja, gramy już pełną wersję gry, wyszła z wczesnego dostępu, jesteśmy świeżo po patchu, więc nie przedłużamy, zaczynamy. O, bo nas władza rozjedzie tutaj, rycerz nas rozjedzie. O, w międzyczasie jeszcze zdążyłem odkryć kolejną y, aktywność. Umiem odkryć, po prostu przypadkiem koń był potrzebny, żeby tutaj się dostać, bo byłem grę zapisać w naszym domku. I znaleźliśmy konia, który robi za taksówkę. Więc nie tylko poczta, ale i taksi jest też. Kiedyś sprawdzimy te aktywności poboczne, jak one wyglądają. Dobra, standardowo beczułki. Ale lećmy robić misję, kolejną misję dla lichwiarza. Zobaczymy, co ona przyniesie, więc startujemy. Oczywiście zachęcam do komentowania, subskrybowania i udostępniania. Niech się niesie. Oby jak najdalej. A my zobaczymy, co tu nam przyniesie. Był dług, nie ma długu. O Boziulu, na gwałt potrzebuję, żeby moi klienci spłacili kilka chwilówek. Trzeba chłoptasiów już... Trzech chłoptasiów już dawno przekroczyło termin. Weź ich, weź ich znajdź i naucz terminowości, co? Tylko ich nie pozabijaj, to stali klienci. No okej. Czyli odbieramy długi. No dobra. Taksówklacz się nazywa, ale dobra, dobra. Zobaczcie, jak to zasuwa. Prawdziwa taryfa po mieście. Chyba że w korku stoi, no to już trudno. Czy nawet muzyka nam nie nadąża zmieniać. Aha, dobra, jedźmy sobie trochę spokojniej. To nie są wyścigi, ale na... O właśnie, na wyścigi. To by było piękne. Piękne by było dorwać takiego konia, bo pewnie on nam niedługo zniknie. O, znowu muzyczka ucichła. Przydałoby się mieć na stałe takiego grajka ze sobą cały czas. O, no dobra, mamy tutaj, ale tutaj... Jak mam mu przypomnieć o długach, jak tu sobie strażnik chodzi? Idź strażniku, idź strażniku, my mamy do pogadania tutaj z beczkami na początek. A, i nie mieliśmy ich zabijać, dobra. Czyli tarczę i piąchę. Słyszałem, że nie płaci swoich długów. Ładnie to tak? To jakich długów? Służę przypomnieniem. O, nie umiesz mocniej przyłożyć? Chciałbyś mocniej, to masz. Kolego, co tobie jest? Jeszcze raz? O tak, to znaczy, o nie, ten ból jest taki nieprzyjemny.
A teraz przyłóż mi mocniej. No proszę, jak kolega lubi czuć ból. Och, to był naprawdę przyjemny wycisk. Masz pieniądze z bonusem, zasłużyłeś, cukiereczku. <laughs> No proszę, pokaż jeszcze, czy skrywałeś coś za beczką. Kurciaka schował. No dobra. Bierzemy naszego taksiorza i lecimy. Lecimy, lecimy. Zobaczcie, jak to zasuwa, tylko między drzewami. O właśnie, będzie problem, żeby tutaj się przemieścić. No ale okej. Oj, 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 ale byśmy potrącili tam chłopka jednego. Dobra, gdzie tu do miasta? A, to chyba na skróty trzeba. Była halabarda. Halabrada. Barda, no, dobra. Tu chyba mamy kolejnego klienta. Ej ty! Chodź mordę, wybacz, ale śpieszę się na karocę. Wyskakuj z hajsu. Dawaj hajs. Nie, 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 uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Mamy szybkiego konia, ty nam nie zwiejesz. A tak! Nie! Tylko nie to, tylko nie to. Wiedziałem, że będzie coś. Gdzie on nam ucieka? Tutaj. Odejdź, rycerzyku, bo my czasu nie mamy. No ale... Pacnij go, nie, no nie wierzę, no. No czemu nie chcesz go pacnąć z tej strony, no? No dobra, trzeba podjechać. No. Kolego! No. Odczep się. A ty co, piechotą będziesz uciekał? Chodź tu. Ale tutaj wtopa się nam zrobiła, no nie mogę. Dobra, chodź. Piechotą go goń. Konia nam zaszlachtował, taki piękny konik. Dawaj go tu. Dawaj go tu. No na piechotę to my chyba go nie dogonimy. Coś mi się tak wydaje. I tu chyba będzie wtopa. No tak się pechowo tutaj nam udało. Gdzie ty jesteś? Dawaj konia. No dawaj tego konia. Bo nam tutaj ucieknie. Bez miecza, bez miecza. No. To o kasę chodzi. Pewnym był, że małżonka cię przysłała. Uf, pewnie już oddaję. Co z małżonką na pieńku mamy? Z małżonką na pieńku mamy? Chodź tutaj, kolego. No dobra, <laughs> zostawimy go w spokoju. Oddawaj naszego taksówkarza. Nie, no nie wierzę, co tu się wydarzyło w ogóle, <laughs> ale mamy to, udało się. No nie, no to, to wyglądało komicznie dopiero. No to straż tutaj, ta, powiedzmy to, nazwijmy policja, no to jak średnio tutaj działa. Ledwo coś, misję robimy, oni już nas tutaj atakują, klepią nas. No ale cóż. Lećmy, lećmy.
Lećmy po następnego delikwenta albo delikwentkę. Zobaczymy. Będzie to facet czy kobieta? Kogo tutaj mamy? E, ty tam! Daj no swoją sakiewkę, panienko. Nie, to ty dawaj swoją słońce. Poczekaj, czekaj, czekaj, z piąchy ci damy. Zobacz, jak nam idzie, jak my się uczymy tutaj gry na padzie. Nie goń nas. Bo my ci tutaj przyłożymy. No chodź, chodź. No chodź. Chodź do nas, chodź. Chodź, kolego. A co to było? Czemu nie chcesz mu... O właśnie, przyłożyć. O, ała, dobra, wyluzuj, masz kasę. I bardzo dobrze, bardzo dobrze. Mamy to. Wróć do lichwiarza. Jedyne co tak trochę, o właśnie denerwuje, te ucięcie muzyki. Takie jest i nagle znika. Powinna się tak stopniowo wyciszać. No, pięknie ci idzie. Koniku. Dobra. O, albo taka zmiana jest już przyjemniejsza, ale takie ucięcie, nagle cisza, albo powinien być rozstawienie każdy gdzieś na rogu. Nie wiem, co tym sądzicie, ale napiszcie najwyżej w komentarzach, co tam. I pamiętajcie, jak wam się podobało, zostawcie lajka i komentujcie, i udostępniajcie dalej, niech się niesie. Dobra, ale teraz zobaczmy, co tu nam, ile nam to kasiory przyniesie. Oto twoje pieniądze. Wiesz co, zatrzymaj je. Tak naprawdę bardziej chodziło o przestrogę dla innych. No i super. Zdobyto sześćset sztuk złota. sześćset sztuk złota? Jak to? Mieliśmy tysiąc sto i dał nam i nie mamy? No proszę, dziwne, no ale okej. Okay. Mamy tutaj umiejętności, ile mamy punktów? Dostępne punkty dwa, ale czy my coś... Nie, my nie chcemy wykupić, bo my czekamy nadal tutaj na, na podnoszenie przedmiotów prosto z konia. I jak już tutaj jesteśmy, to kontynuujmy. O, ciacho, bierzemy zawsze swoją przygodę z lichwiarzem. Zobaczmy, co tym razem będzie chciał od nas. Plan B. Zobaczymy, co tutaj się kryje. Tak jak na razie ciekawe są te misje, ciekawe i pełne niespodziewanych tutaj rzeczy. Ostatnio praca przybiera dla mnie nieco zły, intensywny obrót. Być może powinienem zacząć myśleć o alternatywnych sposobach na życie.
Potrzebuję, byś pomógł mi odnaleźć mój stary plan B. To skrzynia, którą zakopałem dawno temu. Problem w tym, że w momencie jej zakopywania wieki temu mogłem być nieco wstawiony i zapomniałem oznaczyć miejsce kamieniem czy czymś w tym stylu. Pamiętam tylko, które to było pole. O! Plan B, zakopałeś swój skarb? Majątek? Ciekawe, coś ty tam zakopał. No to jedźmy na poszukiwania. Naszą prywatną taksówką. Swoją drogą, ciekawe, czy będzie można kupić tutaj. Ole, ty przyspieszenie masz. Będzie można właśnie kupić na przykład swojego konia na własność później. No to będziemy musieli jakieś tam parkingu. A ty, ja tu pierwszeństwo miałem. Będziemy musieli za każdym razem komuś zabierać tego konia i zdobywać gdzieś z parkingów, czy kogoś rzucać. Zobaczymy. O, mamy. O, czekaj, kijek nowy. Możemy kijek... O, muzyczka się załączyła. No dobra. To oramy pole. Dobra, ale to może szybciej. Jedzie. Jedziemy. Zrobimy, myślę, że zrobimy sobie kółeczko, tak nie będziemy paskami jeździć, tak jak w farmingu jeżdżą ludzie po kolei, cofają, będziemy w kółko jeździć tam. Zobaczymy. Nie ma być ładnie, my tu szukamy, nie, nie tutaj nie dbamy o te pole. Żeby mogli nam za to płacić, no ale już nie możemy mieć wszystkiego, jak to mówią. Nie można, nie można. Dobra, ale uciekaj, uciekaj, bo ja tu jadę. Gdzie ty mi tu krążysz? No proszę, nie kręcił. Będę potrzebował innego wozu do przetransportowania skrzyni. O! To gdzieś tam mamy, no dobra. No okej, dawaj skrzynkę, dawaj. Nie, znaczy wóz. Dawaj, kolego. Co ty odpieprzasz? Wypadł z naszego wozu. To ojej, coś się taki narwani, zluzujcie, my tylko go pożyczamy. Zaraz oddamy. O, ciężka, ciężki ten plan B. Tu grajek, o, tu jest grajek. Naprawdę w tych naszych produkcjach polskich to muzyka i takie rzeczy są na wysokim poziomie. Bardzo to cieszy. Zobaczymy, jak reszta tutaj będzie wyglądała. Uwaga, uwaga, bo jadę. Jadę, tutaj wyprzedzanie było. Oj, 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 oj. Zdyżonko by było lekkie. Klaksonu niestety nie ma. Dawaj tutaj ty. Oj, nie, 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 panie władzo, to nie my, to nie my. Dobra, koniec wsteczny i wjeżdżamy. No prawie się zmieściliśmy. Znalazłeś ją, dzięki Bogu, być może uratowałeś mi właśnie życie. A jest ono warte dokładnie czterysta złota. Masz, kup sobie coś ładnego. No proszę, cztery stówki dodatkowe.
I trzy punkty umiejętności, czyli już mamy pięć. Dobra, jeszcze nam brakuje trochę. Ale jeszcze sprawdzę. I nie ma takiego zadania ukończone, zawsze była taka muzyczka na początku. Muszę jeszcze sprawdzić, ale wydaje mi się, że była w pierwszym odcinku muzyka. Tak, była muzyka, tak mi się wydaje. A teraz jej nie ma. No dobra, mamy tarczę i mieczek, ale coś tu się pojawiło. Kradziej and synowie, pożyczki z zasadami, wciśnij kwadrat, aby kupić ten punkt zapisu. Punkt zapisu, cena tysiąc, pasywny dochód trzysta na... O! Możemy kupić ten oto budyneczek. Co wy o tym myślicie? Nie będziemy musieli jeździć ani zapisywać i jeszcze nam kasiorę przyda. Nie będziemy musieli z mamusią mieszkać, jak to się mówi. Więc mieliśmy nazbierać pięć tysięcy, no ale dobra, da nam dochód trzysta na godzinę. Zobaczymy, jak godzina jest liczona. Kupujemy, co tam będziemy szczędzić, na bogato. O, i teraz muzyczka weszła. Bardzo ładnie, dawaj tutaj. O, piątaka nam dali. No i okej. Dobra, zapiszmy tutaj oczywiście. No i super. I mamy grę zapisaną, ukończone wszystkie misje u lichwiarza. Wyszedł nam taki krótszy odcinek, ale to śmieszny i ciekawy, więc jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, niech się niesie dalej i do zobaczenia już wkrótce na nowych misjach. Trzymajcie się, cześć!